Witamy z powrotem. Dziś zanurzamy się w fascynujący świat przyciągania i uwodzenia. W szczególności zbadamy, w jaki sposób dojrzali mężczyźni mogą stosować pewne techniki, aby wywrzeć na kobiety nieodparty magnetyzm. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy dojrzali mężczyźni są tak urzekający dla kobiet? Zostań z nami, a my odkryjemy sekrety, które sprawią, że zdejmie bieliznę w zaledwie pięć minut. Zacznijmy od zrozumienia, dlaczego starsi mężczyźni są często postrzegani jako bardziej atrakcyjni. Nie chodzi tylko o wiek, ale o doświadczenie, pewność siebie i aurę stabilności, jaką emanują. Kobietom naturalnie podobają się mężczyźni, którzy wiedzą, czego chcą i jak to osiągnąć. Dojrzali mężczyźni zazwyczaj mają jasny cel w życiu, solidną stabilność finansową i wyrafinowany urok, który młodsi mężczyźni mogą wciąż rozwijać. Dojrzali mężczyźni mają zazwyczaj większą samoświadomość i jasność co do swoich pragnień, co przekłada się na magnetyczną charyzmę. Jednym z kluczowych elementów osiągnięcia natychmiastowego połączenia z kobietą jest poświęcenie jej prawdziwej uwagi. Kiedy z nią rozmawiasz, upewnij się, że naprawdę jej słuchasz, utrzymując kontakt wzrokowy, kiwając głową na znak zgody i odpowiadając w sposób przemyślany. Świadczy to o autentycznym zainteresowaniu tym, co masz do powiedzenia, co jest niezwykle atrakcyjne. Używaj otwartej mowy ciała, zwracając się bezpośrednio do niej, nie krzyżując ramion i lekko pochylając się do przodu. Te niewerbalne sygnały sprawią, że poczuje się bardziej komfortowo i będzie bardziej zaangażowana. Komplementy dawane szczerze mogą pozostawić trwały ślad. Zamiast ogólnych komplementów skup się na czymś konkretnym na jej temat. Na przykład, zamiast mówić „dobrze wyglądasz”, spróbuj powiedzieć „ta sukienka podkreśla kolor twoich oczu”. To pokazuje, że przyjrzałeś się szczegółom i naprawdę to doceniasz. Pamiętaj, że celem nie jest zasypywanie jej komplementami, ale sprawienie, by poczuła się wyjątkowa i zauważona. Tworzenie aury tajemniczości może być niezwykle uwodzicielskie. Nie musisz od razu zdradzać wszystkiego o sobie. Podziel się ciekawymi historiami ze swojej przeszłości, ale nie doprecyzuj niektórych szczegółów, aby wzbudzić ich ciekawość. To sprawi, że będzie chciał cię lepiej poznać. Zadawaj pytania otwarte, które zachęcą ją do opowiedzenia więcej o sobie. To nie tylko pokazuje twoje zainteresowanie, ale także pozwala znaleźć wspólną płaszczyznę i zbudować głębszą więź. Dotyk fizyczny, jeśli zostanie wykonany prawidłowo, może stworzyć silne połączenie.
Zacznij od lekkich, swobodnych dotknięć, takich jak klepnięcie w ramię lub delikatna pieszczota po ramieniu. Może to stworzyć poczucie intymności i sprawić, że poczuje się bardziej komfortowo w twoim towarzystwie. Zwróć uwagę na ich reakcję. Jeśli zareaguje pozytywnie, możesz stopniowo zwiększać bliskość, pochylając się lekko podczas mówienia lub delikatnie muskając jego dłoń, gdy podkreślasz jakąś kwestię. Pewność siebie jest niezwykle atrakcyjna. Pokaż mu, że wiesz, czego chcesz i nie boisz się po to sięgnąć. Niezależnie od tego, czy wybierasz restaurację na randkę, czy prowadzisz rozmowę, pewnie przejmij stery. Kobiety cenią zdecydowanych mężczyzn. Podsumowując, sprawienie, że kobieta poczuje do ciebie nieodparty pociąg, nie da się opisać słowami. Chodzi o stworzenie prawdziwej więzi, okazanie szczerego zainteresowania oraz emanowanie pewnością siebie i urokiem. Łącząc te elementy, możesz sprawić, że poczuje się wyjątkowa i doceniona, co może przełożyć się na głębokie i trwałe zauroczenie. Pamiętaj, że kluczem do uzależnienia jej od ciebie jest bycie autentycznym. Kobiety wyczuwają, kiedy ktoś udaje i są bardziej skłonne do pociągania kogoś, kto jest szczery. Dzięki za oglądanie. Jeśli te wskazówki okazały się dla ciebie przydatne, nie zapomnij polubić, skomentować i zasubskrybować, aby uzyskać więcej informacji na temat atrakcyjności i relacji. Do następnego razu.